Dobrze, teraz przed nami mamy konkretny podjazd za miejscowością e, chyba Winnemucca, czy coś takiego. W każdym razie będziemy się wspinać i zobaczymy, jak sobie radzi ta wersja iShiftu z górką. Jestem na tempomacie, ustawiony na sto pięć na godzinę i ta wersja Ishift nie ma tych niskich obrotów. Ona przy stu pięciu ma tysiąc czterysta ileś tam. Także uwaga, zaraz zaczniemy się wspinać. Jestem załadowany, e, waży, cały skład waży trzydzieści sześć ton, trzydzieści sześć i pół tony, może ciut mniej, czyli siedemdziesiąt dziewięć tysięcy funtów. E, prawie że maksymalna dostępna, możliwa waga w Stanach Zjednoczonych. No i trochę spalanie spadło przez te górki, ale tak będzie w granicach siedmiu mil z galona, mi się wydaje, jak wrócę do Montrealu. Zobaczymy, bo to jest dopiero po, początek powrotu. Już zaczął forsować i teraz zobaczymy, jak sobie będzie radził. To jest długi podjazd, także będę musiał cały czas coś mówić, żeby nie było <laughs> nudno między zmianami biegów. Dodam jeszcze, że ten ciągnik jest na oponach e, Super Single, czyli te duże opony. Nie osiem opon mam na ciągniku, tylko cztery duże. W sensie, e, powiem szczerze, że teraz w jeździe nie widzę żadnej różnicy po suchym. E, po śniegu jeszcze nie jechałem, no był tam śnieg u góry, ale, ale, ale nie było go na nawierzchni, tak? To były dopiero początki śniegu. Tracimy stopniowo prędkość i on wtedy daje więcej gazu, co widać po spalaniu. trzy zero, a było trzy pięć, czyli dawkował paliwo i dopiero po, przy pewnych obrotach daje go więcej. I teraz już się męczy, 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 spada, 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 spada i zobaczymy, do ilu spadnie. Volvo jest znane z tego, silnik Volvo jest znany z tego, że potrafi długo ciągnąć na jednym biegu. Bardzo długo traci momentum, bardzo, bardzo długo trzyma momentum, minimalnie je tracąc. Jeszcze nie, popatrz. Pięknie. <laughs> I ta sama procedura. Mniej gazu, wyższe obroty. Dopóki, co widać, jest teraz dwa cztery mil z galona. I chyba już nie zwolni. Nie, jeszcze zwolni, bo górka jest mega. Z tyłu mamy piękny widok w lusterku. Niesamowity widok. Aż otworzę okno. Aż otworzę okno i wyjmę kamerę na zewnątrz.
Rewelacja. Tymczasem znowu go zwalnia, znowu dał więcej paliwa, bo było dwa pięć, a teraz jest dwa trzy. I ten sam proceder. I mi się wydaje, że następny bieg to już będzie ten ostatni bieg. Zwolniliśmy poniżej czterdziestu pięciu mil na godzinę. Uruchamiamy awaryjne, żeby dać znak użytkownikom drogi, którzy jadą szybciej, tak jak ten osobowy. No, to mi się wydaje będzie ostatnia zmiana biegu. I on już będzie to trzymał, tą prędkość sześćdziesiąt na godzinę. Dość ekonomicznie podjedzie pod górkę. No Ishift jest fajny, no jest fajny, jest fajny. Trzeba się do niego przyzwyczaić. Działa poprawnie, działa intuicyjnie, znaczy yy, intuicyjnie on myśli w stosunku do tego, co chce kierowca, ale no ja jeszcze bym musiał trochę się w niego bardziej wczuć i wypróbować go w ciężkich warunkach pogodowych, tak na przykład na, na lodzie albo na śniegu. A jednak wolę mieć tutaj. I szczególnie zauważyłem, co zauważyłem, jak e, pierwsze moje refleksy, jak z, wyjeżdżam z autostrady albo dochodzę do zakrętów, ja zawsze hamuję biegami i tutaj tego się nie robi i muszę naciskać na hamulec, czego nie mam w nawyku. Także często, gęsto zbliżając się do zakrętu, za szybko próbowałem niego wejść i mówię, za szybko, za szybko, trzeba zwolnić. To jest coś, do czego się przyzwyczaić trzeba w jeździe z, z, przechodząc z jazdy z manualem na jazdę automatem trakiem. Także on już sobie trzyma na tym i tyle w schemacie, w temacie iShiftu. Jeszcze raz, zobaczcie, jaki tam jest widok z tyłu. Jest normalnie rewelacja. Mega, mega, mega. Wjechaliśmy na szczyt i teraz będziemy, to jest w Nevadzie, tam parę jest przejść. Ja jadę za, za tą nawałnicą, która miała miejsce wczoraj w tym, w Kalifornii, ona się przemieszcza z zachodu na wschód i widać przed nami chmury i dlatego te wierzchołki są wszystkie ośnieżone. No i teraz będziemy zjeżdżać w górkę. Golconda Summit. Mila numer dwieście. Autostrady osiemdziesiąt w stanie Nevada. Zjeżdżamy w dół i teraz włączę ee, Jeszcze raz wam pokażę. Włączę hamulec silnikowy, ustawię go na sto osiem na godzinę i on raczej nie będzie dawał rady. I tak będzie mnie przyspieszało. Tutaj jest siedemdziesiąt pięć mil na godzinę, więc można jechać spokojnie sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, nie będzie problemu. I to będzie jeden z dłuższych zjazdów. Oj tak. Bardzo długi zjazd. A może puszczę trochę więcej gazu. Skoro ma być sto dwadzieścia pięć, to po co mam je tak hamować? O, widzę, że <laughs> Ishift rzucił na luz, nie mogę. Ishift rzucił na luz. Bez jaj. Dopiero przy stu dwudziestu uruchomi ten, e, hamulec silnikowy. Wrzucił na luz. No tak. Ekonomia przede wszystkim. I teraz będzie mnie hamował. To cwana bestia, no. Dobra. Podziwiamy widok. Coraz bardziej biało przed nami, ale nie sądzę, żebym dogonił tą nawałnicę. Bo cały czas jadę jej śladem, ale wydaje mi się, że ja i tak muszę za pięć godzin stanąć, bo może złapię jakąś końcówkę, ale ona ode mnie ucieka. W przypadkach robię, to zawsze obserwuję traki z naprzeciwka, w jakim są stanie, czy są ośnieżone, czy są mokre. Wyglądają na ciut mokre, na jednym widziałem trochę śniegu, jakby tak spadało tam gdzieś z kół, ale nie widać jakiejś większej tragedii. Także sądzę, że no nie, nie wjadę w śniegu, na nim nic nie widać.
Kolejny poranek na powrocie. Jesteśmy już w Wyomingu i zima się tutaj rozpoczęła. Nie jest to groźny śnieg, ale w Wyomingu nigdy nic nie wiadomo. Nie działa mi tutaj internet, nie działa mi tutaj w ogóle telefon. Taki mój jest e, operator dziwny. Nie szkodzi, e, więc nawet nie mogę sprawdzić dobrze pogody, co jest przede mną. W Wyomingu często bywa tak, że jedziemy, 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 jest ładnie i nagle nic z tego nizowego bęc zamykają drogę, bo jest e, nieprzejezdnie ze względu na wiatry albo ze względu na stan powierzchni. Tutaj mamy pięknie troopera, który się chowa i mierzy zjeżdżających z górki. Eh, siedemdziesiąt pięć mil, siedemdziesiąt pięć mil na godzinę to prędkość dozwolona w obecnych warunkach klimatycznych, bo w Wyomingu są takie strefy drogi, gdzie mają tak zwane variable speed limit, czyli e, ograniczenia prędkości, które są zmienne w zależności od pogody. Ale często to ustawiają też prewencyjnie niżej, czasami wyłącz, zapomniałem wyłączyć, jest na przykład czterdzieści trzydzieści pięć mil na godzinę, jest piękna pogoda, zapomniałem wyłączyć i troopersi łapią <laughs> i dają mandaciki. Ej, dobrze, dojeżdżamy do Green River i dzisiaj będzie troszeczkę zimowo, Wyomingowo. Listopad to już normalne, że tutaj śnieg pada. Chociaż w Wyomingu nie tyle opady są tak silne, co wiatr. Tutaj tak dużo opadów nie ma. Wiatry, wiatry, wiatry i nawierzchnia oblodzona, gdy jest wiatr i nawiewa śnieg z pola. To już jest taka bardziej niedostępna Ameryka. Na razie nie ma nic niepokojącego w komunikatach na drodze. Wet road fog ahead, fog ahead. Czyli tylko mokra droga i mgła przed nami. Okej, to nie jest nic groźnego. I widać, słońce wychodzi za chmur, czyli tak bym cały czas jechał za tą nawałnicą i nie mógł jej dogonić. No to nie jest nawałnica, tylko taki lekki, mocniej, mocniejszy, lekki śnieżek. O!
Tankowanie na tych wszystkich stacjach się ro- robi coraz bardziej upierdliwe, szczególnie w ciągu dnia. Coraz więcej traków. E, to i tak jest dobrze zorganizowane, ale niektórzy kierowcy nie chcą kooperować, nie chcą współpracować i ociągają się, szczególnie gdy idą do środka po rachunek albo nie wiem, co tam jeszcze robią. Tak jak ten koleś przed nami, nie ten przede mną, przede mną, tylko ten przed nim. Eee, trak przede mną już dawno zatankował, a proces tankowania zajmuje tak od pięciu do dziesięciu minut. A tamten koleś, no teraz przyszedł, będzie odjeżdżał nareszcie. Ale czekamy tak pięć minut, co nie powinno mieć miejsca. pięć minut tu, pięć minut tu, każdy trak pięć minut i to o zwalnia proces tankowania. No nic, dobra. Nie jest najgorzej. Zajrzymy pod maskę podczas tankowania, żeby zobaczyć, jaki tam silnik jest. Mi się wydaje, że to nie jest cztery osiem pięć, tylko to jest jakiś mniejszy silnik. No wiadomo, wszystko będzie czyściutkie, bo trak ma zaledwie sześć tygodni. Jaki mamy tutaj silnik? D trzynaście, ale z jaką mocą? D trzynaście, czterysta dwadzieścia pięć koni. Czułem, że był słabszy pod górki. Czułem, że był słabszy pod górki, chociaż i tak jest, jest, e, całkiem wydajny, no. Już się trochę zdążył ubrudzić. Tak, mówiłem, moje Volvo ma tutaj poduszki, a to już zlikwidowali poduszki. Co, da, co, jest, co, co robi go bardziej stabilnym. Dobra, zamykamy. Idź tu po nas. No, zatankowałem się, a tego pana przed nami brak. Ale w sumie i tak mało paliwa wlałem, bo tylko sto galonów to można mu wybaczyć, bo normalnie powinienem jeszcze lać paliwo. I teraz dużo kierowców popełnia ten błąd, że czekając na tego kolesia, idą po rachunek i zostawiają traka na tej pompie. Tak się nie robi. <laughs> Czeka się, aż tamten odjedzie, odjeżdża i dopiero idzie po rachunek. Bo często gęsto bywa tak, że teraz jakbym poszedł po rachunek, znaczy ja bym poszedł szybko, wziął i wrócił, ale nie ryzykuję. E, oni tam zaczynają działać, pompa jest zablokowana i ten koleś z tyłu jeszcze bardziej jest wkurzony. No. Bo ja na przykład pójdę załatwiać swoje sprawy, on odjedzie i, i jest wolne miejsce, a, a pompa jest zablokowana. Także ja czekam, aż on odjedzie, mimo tego, że to mnie wkurza, że tak długo to zajmuje. Ale dobra, takie są zasady gry nieformalne. Już przyszedł, odjeżdżamy.
I szybko napełnimy kubek z kawą. Złapiemy coś do jedzenia, bo nie mam w tym wyjeździe, przypominam, mojego jedzenia. A jeszcze nie miałem okazji zakupów zrobić. I kontynuujemy przez Wyoming. Rozpadało się topniejący śnieg. Ciekawe, co będzie obok Elk Mountain. Tam zawsze są przeboje. <clears throat> Ale mi się wydaje, że jeszcze jest za wcześnie. Znaczy za wcześnie. Nie jest za wcześnie, ale tem- temperatura nie jest na tyle zimna, żeby drogie, droga, droga była nieprzejezdna. Mm, teraz odnośnie spalania. Mamy już przejechane, ja wiem, dwa tysiące trzysta kilometrów. No i nie jest takie rewelacyjne spalanie. sześć przecinek trzy mil z galona to będzie w granicach, ja wiem, tak podchodziło po trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem litrów. Nie wiem dokładnie, musiałem przeliczyć. Eee, trzeba przyznać, że miałem cały czas wiatr. Przez pewien tylko czas miałem wiatr w plecy. Miałem cały czas wiatr w twarz dzisiaj i wczoraj, przed, i wczoraj, tak. No i było trochę górek. No i do tego zostawiłem na chodzie na całą noc traka, gdyż ten model nie ma Webasta, niestety, więc ja nie będę marósł. Także to wszystko ma wpływ na spalanie, także powiem wam, no jak na nowy trak wcale nie tak rewelacyjnie. Mimo tego, że on jeszcze nie jest ułożony, sześćdziesiąt tysięcy to jest za mało, on tak się ułoży do stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy. Ale no nie jest to taka większa rewelacja. Mój czerwony po remoncie pali lepiej niż ten. <laughs> Ma więcej siły. Po remoncie, po wymianie, po wymianie, wymianie pompowtrysków. No ale jest jak jest, może jest bardziej czuły na pogodę, diabli wiedzą. Eee, zobaczymy, jak do Montrealu dojedziemy, czy to się utrzyma, czy się podwyższy. Zobaczymy. I chyba tyle, co będzie się działo dzisiaj w Wyomingu. Eee, chyba się rozpogodziło, chmury poszły w stronę gór skalistych na południe. Eee, temperatura się podniosła do siedmiu stopni. No i co? I powrót do domu. Nic szczególnego. Bardzo fajny wyjazd do tej Kalifornii. Poleciałem samolotem, wróciłem trakiem, czyli w sumie wyleciałem w niedzielę, wrócę w czwartek, nie, w piątek, w piątek tak w południe. Yy, bardzo szybka, bardzo szybka Florydka, chciałem powiedzieć, bo tak się jeździ na Florydę w pięć dni. <laughs> Kalifornia. Eee, tutaj zakończę ten film, bo, bo już nic się nie będzie działo. Więc taki to był typ wyjazdu od pierwszego do czwartego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Przed nami góra Elk Mountain i jeszcze jakieś dwieście mil Wyomingu. Dziękuję wszystkim za uwagę.